Siemanczko wszystkim, z tej strony Maxi, a dzisiaj zagramy sobie Five Nights at Freddy's Security Breach. Dzisiaj odkrywamy sobie różne ciekawostki. Ja nic specjalnie w internecie nie sprawdzałem, żeby sobie nie spoilerować, wiecie. Może przypadkowo zrobimy jakieś zakończenie. Pierwsza ciekawostka, możemy się tu ukryć, nie? Ale to tak wiecie, na wstępie, dobra. Poruszajmy <laughs> Poruszajmy się trochę bez Freddy'ego, no ale tutaj już jest on nam potrzebny i żeby się nie zgliczował. No i pięknie, dobra, Freddy. Potrzebny tu jesteś, no chodź. Dokładnie o to chodziło. Chodź. Proszę chodź tutaj ze mną. Bo nie mam pojęcia, co możemy tu spotkać. Ale dobra, chyba tutaj nic za bardzo nie spotkamy. Po prostu kolejny prezent. Co w nim będzie? Comedy Mask. Proszę bardzo, złota komediowa maska. Bo to w sumie jest złota, nie? Może zapomnieli dopisać czy coś, albo po prostu może nie mieli dopisywać. Nie wiem. Tak po prostu mówię. Tu za pomocą Montiego mamy dojść. Tu był gdzieś prezencik. To jest bardzo ważne. O, dokładnie. W tym miejscu. Foxy Plush. Maskotka Foxy'ego. Może gdzieś tu Foxy też będzie. O. No witam. O, chyba zauważyli, że <laughs> są to popsute roboty i odechciało im się pracować. Dajcie sorry za moją chrypę, ale nie wiem w sumie. Coś się dzisiaj dzieje złego troszeczkę. No bo chrypa. Ale dobra, nie szkodzi. Idziemy teraz sobie tutaj. Dokładnie, Freddy, miałeś to rozwalić. Dziękuję ci. Okej, to jest ciekawe, czy uruchomi nam się tutaj jakiś film, czy coś? Ty, weź to stój. Dobra, ale to sobie zbierzemy, oczywiście. Sun figure. Wiecie, figurka tego słońca. Co, nic więcej? Tu nie ma? Nic się nie otworzy na pewno? Bo byłoby to na pewno ciekawe. Nie wiem, może strzelić w to? O! Chyba rozwaliłem. A nie, dobra, tak miało być. Okej. We wszystkim nam bardzo szybko spada bateria, więc mało będę tego używał. Nie wiem czemu. Tu mamy ich, to idziemy sobie tutaj. I tylko pytanie, czy tutaj coś będzie, czy jednak nie? Czy tu jest po prostu wyjście na górę? To jest bardzo dobre pytanie. Ale rzeczywiście, że tutaj coś jest. A, i mamy save point. Możemy naładować Freddy'ego, więc bardzo fajnie. Tam mamy w ogóle jakieś kolejne drzwi, które możemy otworzyć za pomocą głosu Chiki. No patrzcie, i tutaj mamy jakieś roboty jeżdżące. One chyba nie zaalarmują, nie?
Siema.
Warning, tampering with Fazbear automated staff will result in suspension of your membership.
Chodźmy tutaj. To jest ciekawe miejsce. <clears throat> A, Freddy'ego mamy naładowane, więc spoko. I jest też save'ik, więc też kolejne spoko. Tu mamy kolejne miejsce do blokowania. Freddy, rozwal to proszę. Bardzo dobrze. Dziękuję. Chodź ze mną najlepiej. I o proszę bardzo, gdzie my jesteśmy? W jakimś totalnie... O nie. A dobra, to chyba git. W jakimś totalnie miejscu nowym. Otwórzmy sobie prezent. Po to chyba tu przyszliśmy. A, Moon Figure. Okej, czyli... Czekajcie, czekajta. Czekajta, czekajta. Czemu ja tu nie mogę przejść? A nie, mogę. Tam była po prostu jakaś niewidzialna, dziwna ściana. A tam nic po prostu dalej nie ma, okej. Tu był w ogóle chyba Freddy. On tam stoi, dobra. Więc jest gites. Bez latarki zaraz nam będzie ciężko. Mamy jakiś error. Rozumiem, tam mamy coś niefajnego. Mamy wenty otwarte, z których ktoś może za chwilę przyjść. Tu mamy też coś, jakby, nie wiem, trzeba było coś tu zrobić, ale my nie za bardzo teraz możemy. Chyba że może jakiś generator trzeba włączyć, coś tego? A nie, bo tutaj kończą się kable, okej. Czyli nic tu właściwie nie ma. Dobra, może coś sobie jeszcze zwiedzimy. Nie wiem, bo tam na dole wszystko zwiedziliśmy. Tutaj niestety, ale chyba nie wejdziemy. No niestety nie. Chociaż patrzcie, tam coś jest. Ale to może po prostu tak wiecie, mapa zrobiona. Only us. O, tutaj mamy w ogóle safety. <clears throat> Guidelines for operating forklift. No ale chyba do tego nie możemy wsiąść. No nie, dobra. Nie szkodzi. Pójdźmy sobie tutaj, bo czemu nie? Tutaj pamiętacie, no była misja z Chicą, tak? Znaczy, w sumie nie no, tutaj tylko z Chicą się goniliśmy. Z nikim więcej. Tu możemy iść, ale tutaj też coś jest, czy nie? Aha, mogliśmy iść po prostu tędy tak naokoło, no spoko. Tu chyba nikt nie wyskoczy, nie? <clears throat> Jeny. O, proszę bardzo. Dobra, słuchajcie, napiłem się wody i tak dalej. I już mogę rozmawiać. Jest nowe miejsce, w którym potrzebujemy Frediego, które jest już po drugiej stronie. No idealnie. Latarka nam się zaraz rozładuje, więc... Nie no, tutaj chyba nigdzie nie mogliśmy jej naładować. O, tu mamy w ogóle jeszcze miejsce. Najpierw chodźmy tutaj może.
No weź to rozwal. Dobrze. Dobrze, Freddy, dobrze. I tu mamy prezencik, więc fajnie. Glam Freddy Plush. Czyżby ty byś mógł to rozwalić? Czy tam otworzyć bardziej? Nie. Aha, a tu mamy po prostu po drugiej stronie, rozumiem. Otworzysz? Dzięki. Fajne jest to, że możemy sobie na spokojnie to wszystko pozwiedzać. Jest tutaj gdzieś Roxy. Tam nie pójdziemy, wielka szkoda. No tam jest to właśnie ten cały pokój, nie? W którym się kryliśmy przed nimi, więc tam to się nam nie śpieszy. Chodźmy tam, gdzie mieliśmy iść. Czyli nie tutaj, tylko tutaj, dokładnie prosto. Ja jestem naprawdę ciekawy, co to może być. Okej, co tu się stało w ogóle? Czy on nas zaatakuje? Chyba nie, chyba nas nie zaatakuje. No tutaj, słuchajcie, jakieś zbrodnie się działy. I to dosyć ostre, weź tu, zagwizdź. Dokładnie o to chodziło. Dzięki, Freddy. Ale chodź ze mną, spokojnie. Nie zostawiaj mnie, na pewno. Cio. Co to ma znaczyć? <clears throat> Zbierzmy sobie to najpierw. Przeczytajmy na spokojnie, bo to może być: It is there, but you can't see. Alone in the dark. I found the key. To jest tu, ale nie widzisz tego. Jest w ciemności. Znalazłem klucz. Czyli... O, możemy tu wskoczyć. Czyli mamy znaleźć jakiś klucz, tak? Ale jaki klucz? To jest też dobre pytanie, no bo... Nie, słuchajcie, ale mnie to teraz zaciekawiło, co to może być. Nie wiem, chociaż tak sprawdzić czy coś. No nie wiem, nie wiem. Kurczę, mamy znaleźć jakiś klucz. A! Nie no, o co tu chodzi? Te drzwi się świecą. Ale chyba nic za bardzo nie możemy zrobić dalej. No Freddy, jesteśmy tu. Da się tam wejść jakoś drugą stroną? A, nas nawet nie ma na mapie. Jesteśmy nie wiadomo gdzie. No ale nie, no tu nic nie działa. Wentami jakoś dojść? Nie wiem, górą by można było jakoś dojść w sumie.
Tu to też jest tak postawione, jakby, nie wiem, specjalnie coś tutaj podziałać może, tędy jakoś. Nie. Tu nas Freddy wyrzuca. Freddy nic tutaj też nie powie na to. Ciekawe. Nie no, patrzcie! Coś... Aha, ale u góry nic nie ma. No ale tam ewidentnie słychać Chikę i tak dalej, no ale to z jakiejś piosenki po prostu. Nie wiem, zapewne jest tam jakiś fajny easter egg. No ale my się dzisiaj tam nie dostaniemy, a wielka, naprawdę wielka szkoda. No chyba, żebym wspomógł się informacjami internetu i tak dalej, nie wiem, tu nic... No nic nie zrobimy, nie? Nic nie zrobimy w każdym bądź razie. Niby jesteśmy, znaczy mamy tutaj Chiki tego i tak dalej. Ale no nie. Musimy znaleźć jakiś klucz, nie? Ale nie mam pojęcia jaki. Znaczy mamy, że ten ziomek znalazł klucz, a my go nie mamy. I nie mogę użyć Chiki i głosu. Nie wiem czemu. A, tutaj dopiero mogłem. No to ciekawe. Po prostu musiał się naładować. Okej, słaba bateria, to ja bym sobie wyszedł z Freddy'ego, bo nas przecież zaatakuje, no jest do tego zdolny. I no dobra, w tym odcinku po <clears throat> prostu chciałem sobie tutaj zwiedzić. I to w sumie tyle. Więc no, mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Jeżeli nie, to zapraszam do innych moich filmów. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Ja się tutaj jeszcze troszeczkę poszwędam. No, ale no. Jak na razie to... Na razie cześć. Siemanko. Yo! Dobra, ciekawe jest jeszcze... Oj, tutaj to... Czy drzwi będą zamknięte, czy otwarte? Wiem, że już tutaj byliśmy też... A, czy jak my tu wejdziemy, to nam się gra zbaguje, czy nie? Nie, dobra. Nic nam się nie zbagowało. O, ja cię, no, a, nawet nie możemy stąd wyjść. Okej. W taki sposób gramy, no dobra. O, proszę bardzo. Tam mamy zapis. No dobra, czyli tutaj nic więcej. Wow, co się stało? Tutaj nic więcej po prostu nie ma. Z tego co rozumiem. O, jesteśmy w punktu bez wyjścia. Pięknie. Dobra, to tyle. Już nic nie zrobię.